Wydawało mi się, że Dex wypadł z gry parę lat temu. Zadarł z jakąś ekipą z Pacyfiki. Gruba sprawa.
Pamiętam. To było dwa lata temu, wojna gangów. On rzeczywiście był w to zamieszany. Sporo ludzi poszło wtedy do piachu. Dexowi udało się jakoś uchować. Na dłuższy czas musiał zniknąć z radaru, bo na mieście mieli do niego pretensje. Ale teraz wraca.
A ta korpolaska?
Halo?
O co ona gra?
Nie wiem. Biega po mieście jak kot z pęcherzem i pyta o transport. Wozi w bagażniku związanego faceta.
Mhm. Czyli pewnie to ona miała ten transport odebrać. Gość w bagażniku to jej główny podejrzany. Niczego się od niego nie dowiedziała, to na wszelki wypadek trzyma go przy sobie. Ona musi znaleźć ten transport, zanim jej szefowie się dowiedzą, że go straciła.
Imponująca sztuka dedukcji, pannowi. Korzystaj z tej wiedzy wedle uznania. A jeśli chodzi o naszą panią z Militechu, przesyłam ci numer jej komunikatora.
Te ciuchy są twoje, czy je z kogoś ściągnąłeś?
Kim ty jesteś, co?
Baker.
No to mamy dwóch nomadów w Night City. Jak mogę pomóc?
Skontaktuję cię z nomadami. Posiedzisz z nimi, korposi o tobie zapomną. Odpoczniesz sobie.
Od czego? Od odpowiedzialności? Sorry, ale to nie mój styl.
Dla korposów jesteś co najwyżej irytującą muchą, którą zabiją, bo brzęczy.
Niech się irytują.
Wiesz, z kim się liczą? Z tymi, którzy są w stanie im zagrozić. A fikserzy potrafią napsuć krwi. Nawet im.
No. Yorinobu na pewno cały drży przed Reginą.
Mam coś dla pana Michaiła Akułowa. Na które piętro mam jechać?
Przykro mi, ale nie udzielamy informacji na temat naszych klientów.
Pan Michaił mnie zamawiał.
Mhm, jednemu nie wystarcza, co? <laughs> Poczekaj, powiem mu tylko, że wchodzisz.
Nie śpiesz się tak. To ma być niespodzianka. Prezent od kontrahenta.
Okej. Wiesz, jak to działa. Chcesz robić interesy? Musisz zapłacić.
Masz ochotę na zajebisty braindance?
Już tu byłam,
Nie kojarzę cię.
bo nie weszłam do klubu głównym wejściem.
Patrzy jaka cwana.
Dobra, zasady są proste. Spodoba ci się ktoś, znajdujesz zdjęcie w katalogu, pożyczasz Brainsa i idziesz grzecznie do kabiny.
Żadnego obmacywania, żadnego nagrywania. Wchodź. Baw się dobrze, skarbie.
Witamy u Lizis.
Czekam.
Arasaka ma dobrą rękę do tej franczyzy, ale Konpeki w Tokio jest o klasę lepszym hotelem.
Hmm. Są bliźniaczo podobne.
W Japonii mają lepszy personel. Singapur, Paryż i Waszyngton też wypadają przy Tokio blado.
Mhm. Z tym muszę się zgodzić.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka jest w Night City. Czyli brukowce tym razem nie zmyślały.
Wszyscy w Night City o tym plotkują. To w końcu dziedzic imperatora. Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
Czyżby po stu pięćdziesięciu latach szacowny imperator chciał przekazać władzę synowi? Niemożliwe.
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz?
V.
Słyszałam co nieco o Yorinobu. Studiował biotechnologię i finanse w Tokio, pewnie zgodnie z wolą ojca.
Saburo szykował go na swojego następcę.
Ale potem Yorinobu odciął się od korporacji. Dołączył do Stalowych Smoków, nomadów z Tokio. Podobno szykowali upadek Arasaki.
Mhm. Ten młodzieńczy bunt skończył się jak wszystkie inne. Yorinobu w końcu wrócił na łono rodziny, chociaż łatka czarnej owcy pozostała. Sporo wiesz, ale jest i druga twarz Yorinobu. Twarz bardzo inteligentnego faceta, który ma swoje plany wobec korporacji.
Może po prostu zależy mu na władzy, jakim wszystkim.
<laughs> Próbowałaś sobie wyobrazić, jak wygląda życie syna cesarza? Masz wszystko, ale tak naprawdę jesteś nikim. Przynajmniej dopóki pada na ciebie cień Saburo Arasaki. Szczerze mówiąc, ja mu współczuję. Rozumiem ten rodzaj słabości.
I zamierzasz ją wykorzystać.
Wiem, że bez tego transportu będziesz mieć kłopoty, więc słuchaj uważnie. Spotkajmy się i zobaczmy, czy możemy sobie pomóc.
Zobaczymy, czy możemy sobie pomóc. Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę N I D. Pod kładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy. Szybciej!
Powiem ci, kto jest sam. Ty. Jeżeli nie znajdziesz tego transportu, to jesteś ugotowana, a nikt ci nie chce pomóc.
Zamknij pysk! Sprawdzić teren, na wszelki wypadek. Antony Gilchrist. To on jest twoim kontaktem? To on dał ci namiary na konwój Militechu? Szybciej odpowiadaj.
Nie mam nic wspólnego z Militechem.
Potwierdzam.
To skąd tyle o mnie wiesz?
Wszystkie korporacje działają tak samo. Znam zasady, które panują w waszej grze. Posłuchaj mnie! Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę.
Hmm.
Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem!
Uciszcie go.
Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast!
A ją puśćcie. Niech powie, o co chodzi.
Wiem, jak zabezpieczyć trasę przewozu. Tak, żeby nie okradli cię kolejny raz.
Nie jestem zainteresowana. Jaka jest ta twoja propozycja?
Nie można było tak od razu?
Nie wkurwiaj mnie. Mów, czego chcesz.
Potrzebuję robota, model Flathead. Muszę wyciągnąć go od ludzi, którzy cię okradli. Pozwól mi go zatrzymać, a wtedy ci ich wystawię.
Jak chcesz się z nimi dogadać?
Będą oczekiwać, że im zapłacę. Zrobię to, albo zabiorę go siłą.
Hmm. Niech będzie. Jeden warunek. Zapłacisz moimi pieniędzmi.
Przecież ten chip to podpucha. Kiedy podepną go do terminalu, wpuścisz im wirusa.
To prawda.
Czyli jeżeli coś pójdzie nie tak, to do mnie będą strzelać, nie do ciebie. Chcę wiedzieć, w co mnie pakujesz.
To algorytm śledzący transakcje finansowe. Nic, czym powinnaś się przejmować.
No, niech będzie. Wszystkiego dopilnuję.
Wystarczy, że użyją chipa, więcej cię nie obchodzi. Jeżeli spróbujesz mnie przekręcić, dowiem się i znajdę cię. Jeszcze raz. Czy ten gnój sprzedawał ci informacje?
Nie znam żadnego Gilchrista. To ten gość, który tam stoi?
Mówi prawdę, nie zna go.
Napadałam kiedyś na transporty. I wiem, kto się tym zajmuje. Mogę ci pomóc znaleźć kreta. Ale informacje, które mam, nie dotyczą przecieku. Posłuchaj mnie! Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę.
Hmm.
Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem!
Uciszcie go.
Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast!
A ją puśćcie. Niech powie, o co chodzi.
Ark? Piękna maszyna.
Tanio wziąłem. Zaraz po tej robocie z Sandrą Dorset.
Na taką bestię nawet z drugiej ręki nie starczyłoby ci, choćbyś wydał wszystko.
No, trochę pożyczyłem. Ale opłacało się.
Ale tę przelotową końcówkę wydechu bym wymieniła.
Myślisz? Dlaczego? Ładnie warczy i laski na to lecą.
To nie warczy, tylko sprawia, że słychać cię w promieniu trzech kilometrów. Wgrałabym też poprawioną mapę wtrysku i dodała bandaże termiczne. Przynajmniej dopóki nie uzbierasz na modyfikację układu wydechowego.
Mhm.
Co słychać u pani Wells?
Martwi się o mnie.
Mm.
Wiesz, jak jest. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife. <laughs>
Zabawne.
Co?
Z zewnątrz niepozornie wygląda, a w środku dobijano najlepsze kontrakty w Night City.
Czas to zobaczyć na własne oczy. To co, jedziemy? Chodźmy. Potem po...
Afterlife. Sława tego miejsca daleko sięga.
To znaczy?
Parę klanów właśnie tutaj przyklepało największe kontrakty.
No pewnie. W całym Night City nie znajdziesz lepszej miejscówki. To co, jedziemy? Chodźmy.
Pierwsza liga.
Halo? Mhm. Pierwsza liga. I wiesz, co ci powiem? Zapracowaliśmy na to. To co, jedziemy? Chodźmy.
No dawaj, dawaj.
Ile lat ma Afterlife? Z pięćdziesiąt?
Więcej. Nie pamiętam dokładnie ile.
Pff, to chyba najstarszy lokal w mieście.
Z tych szanowanych najstarszy.
Chcemy się zameldować.
Oczywiście. Rezerwacja była na nazwisko...
Victorino.
Pokój dla dwóch osób, jedna doba.
Zgadza się.
Doskonale. Powiadomię pana takiego o państwa przybyciu. Cholera! Tego nie było w planie. Wi, zagadaj ją.
A czy ja o coś takiego prosiłam?
Nie, pomyślałam po prostu...
A kto ci kazał o tym myśleć?
Słucham?
Na pewno to nie byłam ja, więc kto? Mam dla ciebie radę. Rób tylko to, o co jesteś proszona. Który mamy pokój?
Pokój Lapis Lazuli, czterdzieste drugie piętro. Jeszcze tylko drobiazg. Proszę aktywować swój chip S I D.
Ciszej. Mówisz o cesarskiej córce. Myślisz, że wygłaszanie pijackich opinii na jej temat to dobry pomysł? W miejscu takim jak to ściany mają uszy.
Kur... Chyba masz rację.
Lepiej stąd spieprzaj, o ile nie jest za późno.
Ta, tak zrobię.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Co podać, cukiereczku?
Cukiereczku. Zacznijmy od twojego imienia. Chyba właśnie straciłeś pracę.
Skąd pomysł, że tu pracuję?
Hmm, bo cię widzę przed sobą?
Wiesz, kto jest właścicielem Konpeki Plaza?
Nie.
Nikt nie zna jego tożsamości. Tajemnicza sprawa. Ale kimkolwiek jest, lubi utrzymywać tu wszystko na wysoki połysk. Może tak bardzo mu zależy na najlepszej jakości obsługi, że czasem sam staje za barem.
Aha. A czemu miałby to robić?
Żeby trzymać rękę na pulsie, zgarnąć parę napiwków.
Hmm, ciekawa historia. Szkoda, że zmyślona.
<laughs> Każdy ma taką. Ty też, cukiereczku.
Yy...
Podać coś? Może wodę?
Zawsze jesteś taki bezpośredni?
Wyssałem to z mlekiem matki. pięćdziesiąt procent białka, pięćdziesiąt procent wysokooktanowego paliwa.
Hmm?
Nosiła wiatr we włosach, że tak to ujmę. Należała do Aldecaldos, zanim spadły bomby. Jej ostatnie słowa? Bądź sobą, Dawid, dokądkolwiek pojedziesz. Na razie zaparkowałem tutaj. I jestem sobą.
Ściemniasz.
Nawet jeśli to nie ja jeden w tej chwili.
Yy...
Podać coś? Może wodę?
Dzięki.
Zapraszam ponownie.
Sam mówiłeś, można wyrzucić człowieka z korporacji.
Ale nie można wyrzucić korporacji z człowieka.
Pewnie się stęsknił za starym życiem.
Turysta pierdolony.
Turysta czy nie, właśnie pojawił się w lobby. A my wracamy do gry. Zabezpieczenia penthouse'u zdjęte.
Pięknie. No,
Może chciał uciec od systemu.
no to po co do niego wrócił?
Nie możesz uciec z systemu, jeśli system to twoja rodzina.
Czarna owca nie przestaje być owcą.
No chyba tak.
No i wrócił. Buntownik z podkulonym ogonem. Turysta pierdolony.
Turysta czy nie, właśnie pojawił się w lobby. A my wracamy do gry.
Jak myślisz, czemu on z tego zrezygnował?
Kto zrezygnował z czego?
Yorinobu Arasaka. Z takiego życia. Stara sprawa. Coś mi się obiło o uszy. Sama pomyśl. Masz wszystko. Pieniądze, wykształcenie. Twój stary w jednej chwili może obrócić połowę świata w nuklearną pustynię. A ty nagle rzucasz to wszystko w cholerę i co robisz? Zakładasz gang, stalowe smoki czy jakoś tak. Zerwał kontakty z rodziną, założył skórę i pobawił się w gangusa. A potem wrócił. Dlaczego?
A jebać go, co mnie obchodzi jakiś bogaty dupek i jego zachcianki.
Ma? Ta. Jak znam życie, to mieli protekcję całej tokijskiej Arasaki. Pozerzy jebani. I jeszcze ta nazwa. Stalowe smoki. Jak ze snu prawiczka.
Pobawił się w twardziela, a potem mu się znudziło.
Turysta pierdolony.
Turysta czy nie, właśnie pojawił się w lobby. A my wracamy do gry. Zabezpieczenia penthouse'u zdjęte.
Pięknie. No to wchodzimy.